Dzisiaj gramy w Granny.
Ja jestem gotowy.
Gry Eni.
Coś na
Chłop karmę dla ptaka wyrzucił, która jest potrzebna do wyjścia. Idzie do Granny Srani.
Ja nie wiem,
Nie rozumiem, jak ja...
Szybko Birsit.
A wy gracie teraz?
No tak.
Ty nie, bo ja mam za dużo lagi.
O, widzę cię, Krystek. To ty?
Tak to ja jestem taki, o, Goku tak jest, idzie za mną.
Myślę.
Taki Goku.
Jestem takim bocem. Jestem taki bosik. Dobra, coś tutaj jest?
A nie, nie.
Kurde, join game, dobra.
No nie, znowu.
Gruba Kamisią. Otwórz to, interact. Kurde, Kamil, nie mogę, twoja postać.
Ej, wiecie, że... Ej, powiedzieć wam...
A twoje lepsze, jak ja mam lepszego skina od ciebie, Bambiku.
Ej, powiedzieć wam coś?
O, jestem w garażu, fajnie.
Powiedzieć wam coś? Powiedzieć wam coś?
Dobra, Krystian, co masz?
Oko. Ej, ktoś zabił...
Uważaj.
Wiesz, że ktoś zabił postać, która wygląda tak samo jak moja?
Krystian jest przy...
Ej.
Znaczy, Kamil jest przy aucie.
A ja idę do auta.
Dobra, jesteście, macie luz na razie.
No właśnie.
Jest luz na razie.
Tego nie ma, no nie. Ja się
Pierwsza rzecz.
Na razie w kuchni przy kuszy.
chyba chowam do szafy. A ja się schowałem do szafy, można tak?
Ojej, Kamil.
Schować się do szafy, bo ja się schowałem.
Można.
Można, ale... No chyba, że ona... Nie, bo chyba zobaczy ciebie, bo jak prześwituje twoja postać.
A. Dobra, nie ma Granny. Spierdzielamy. O, widzę, że ktoś wenty otworzył. Siema.
A wie ktoś gdzie...
Jest tam Granny? Dobra, ja uciekam. Nie ma Granny na szczęście. Granny! Widziałem ją.
A gdzie jest?
Była w domu.
Na górze, na razie.
Właśnie jest w domu, jestem właśnie na górze.
Dobra, Krystian ma kolejną część.
Ja mam rękę.
Ej, masz obcęgi?
Mam rękę.
A książka jest...
Ej, wróć się po obcęgi i tam kiedyś zdobędziesz dużego.
A książka jest do czegoś potrzebna?
Mhm.
Jaka? A chyba jest.
O, myślałem, że to jest Granny. Myślałem, że to ty jesteś Granny. Ty jesteś.
No wiem, bo ja idę tak z rączką.
Widzę.
Dobra, kończycie już, kończycie. I wróć po obcęgi i tam będziesz musiał przeciąć kabelki.
Ostatnia rzecz.
Ej, Kamil. Dobra, chyba Krystian wie.
No.
Dobra, Kamil, ty wyjdź z wentów, ja ciebie poprowadzę. Gdzie masz iść? Dobra, idź do góry, tam. Nie, nie idź za Krystianem.
To gdzie ty? Bo ja ciebie nie widzę.
Ale ja ciebie poprowadzę, tylko...
Widzę, że Krystian.
Ja ciebie...
No to gdzie ty?
Wiesz, że on umarł.
No bo, o dobra, idź tam, ty idź tam za Krystianem.
O! Młotek.
No ty jeszcze ciebie usłyszę, to nie jest do tego klucz.
O, klucz jakiś.
Ten klucz był do tej Kamil, ale ty nie czaisz. No nie idź za nim, co ty, ale nie no, nie no.
To gdzie mam iść? Bo ja ciebie nie widzę nigdzie.
Chodź po schodach, no bo ja ciebie prowadzę, oglądam ciebie.
O, Granny! Granny, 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 uciekam.
Tam jest...
Naprawdę widziałem Granny, chyba sobie tutaj siedzę.
A wiesz, że możesz się zatruć?
Nie, macie luz, macie luz.
Nie, nie mamy luzu.
Mhm, jest luz. Uważaj, Krystian.
A czemu ty?
Uważaj!
Nic tam. Nie, tam mnie nie było. Nie, nigdzie mnie nie było. Nie było mnie.
Granny, zaraz mnie zabije. O, widziałam, jak jej młot uciekam. To znaczy pałę.
I wyjdź, Krystian! Krystian, i wyjdź i idź tam. Wiesz,
Czemu mi nie mówiłeś, że tu idzie Granny? Help! Czemu mi nie powiedziałaś, że tu idzie Granny? To było niemiłe.
Granny, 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 Granny. A ty jakiego masz skina?
Ja umarłam w ogóle.
A ty byłeś tą dziewczyną.
nagrywasz?
Jaką dziewczyną?
O, Granny.
Nagrywasz, Krystian?
Ja nie mam żadnego skina dziewczyny.
Wyjdź, Krystian, wyjdź, wyjdź, Kamil, luz!
No ale przecież są te pułapki.
Wyjdź! O, ojej.
I widzisz,
Ale byś się O nie. O nie, kurczę, bo ja nie widziałam pułapki. Serio, bo ona tak...
ja widziałem, z dwóch stron były. Ja gram znowu. Losowanie.
Ja gram na House Easy. I dajemy na Mansion, bo już to jest za łatwe.
Nie, ja chcę house 2.
No ja daję na mężczyzn. A.
To było niemiłe.
Kamil, ale nie rozwalaj nas, ok?
Kamil jest?
Dobra.
I ani Krystiana.
Jestem.
Wszystkich poza mnie i Krystiana. Dobra, chodź. Dobra, Krystian.
Dobra. Ale jak ja nigdy nie byłem Granny w ogóle.
No i tam rozstawiasz trapy.
Ale fajnie.
Ja nie raz byłem.
Ale fajnie się chodzi Granny.
O dobra, mam shield key. Shield key. Mam pierwszy klucz.
Sima.
O, widzę cię, Kamil. Czyli Mango. Zostaw mnie.
No wiem. No, idę do dziewczyny.
To ja...
No idź. Idę do dziewczyny, bo tam była.
Ja jestem na dachu.
No fajnie.
Jupi, dobra, ja nie mogę. O, skoczę ze stawu. Skoczyłem. O, dobra. Nie, czy ja otworzyłem? Ej, otworzyłem, dobra.
Szkoda, że nie jestem, bo ja mam fajną...
Otworzyłem. Ej, potrzebuję kabla! Do generatora. Ej, kto znajdzie kabel, ten niech mi powie.
Ja znalazłem...
Kamil, nie?
Ja czerwony klucz znalazłem. Gdzieś.
Gdzie?
Jak grę nie może znaleźć coś?
No, no. O, tutaj, o właśnie, tu ma.
Ja jestem. O, padlock key, dobra, dobra, dobra. No Kamil!
No to o to chyba w tym chodzi, żeby zabijać.
No ale ty, no, Jan, ty, no ale czemu mnie rozwaliłeś?
Wiesz czemu? Bo to właśnie powinno tak być.
Wiesz, że ja...
To chyba grze nie musi zabijać. Bo nie chce przegrać może.
A ja wyciszyłam Dawida.
Good job. No chyba, ale fajnie jak na przykład ani, o jakaś typiara, ho ho, siema.
A możesz mnie nie zabijać?
Spróbuję, ale... O, widzę ciebie, to ty.
Kiedy zostanę ostatni, to mnie... Kiedy zostanę ostatni, to mnie zabij. Nie, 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 proszę, proszę.
Dobra.
Ej.
Ale gdzie tamta dziewczyna poszła? Siemano! Haha!
Ona była w jakimś zapleczu.
Umierasz.
Ej, ktoś zabij bacona, bo on ma mój kochany łomek.
Umierasz. Co?
Jakiś bacon ma mój kochany łomek.
Ale kto?
Bo do mnie dzwoni Kornel.
On dzwonił go?
Tak, robię cięcia.
Dobra.
Dodajemy naszego na... O, brzoskwinka się obraziła. I się rozłącza, biedulka.
A ty się rozłączył?
Tak, Dawid się rozłączył, bo i się wkurzył.
Bo go capnąłem.
Nie.
Ale bambik.
Zostaw mnie.
Dobra, niech ciebie. Ale szukam jakiegoś typka. A tutaj jest wejście na górę, dobra.
Ale to ja jestem.
No wiem, ty wiem. Wiem, że tutaj jest. Szukam może kogoś innego, ja nie wiem. Szukam wszystkich oprócz ciebie. Może ktoś na dachu będzie.
Na dachu ja jestem.
Ej, bo cały czas mnie wywala.
A.
A my myśleliśmy, że się obraziłaś.
Nie ma żadnego typka. Albo tam będzie.
O, mam jakąś monetę.
A jak tam przejść?
<laughs> Proszę, Jezus, nie rób mi tego.
Ej, chłopaki, bo ja nie wiem.
Nie rób. Nie rób, szybko uciekać. Zostaw mnie.
Co, ja zostałem ostatnią osobą, że mnie Tutaj masz jakąś osobę.
Gdzie?
Ona od ciebie maskę zgapiła.
Dobra.
Ej, dobra, ej.
Szkoła.
Ej, bo mnie wywala, halo. To co ja mam, to...
To trzeba użyć. Ej, ktoś wie, jak otworzyć wyjście?
Potrzebujesz a tam jaki klucz potrzebujesz? Padlock?
Nie pokazuję żadnego. Ja klikam interact i po prostu nie pokazuje, że...
Dobra, ja tam się nim nie ten, bo... Dobra, ja pogram w Anime Clicker.
Wierzy. Uzależniłaś się od tego.
Anime.
On się od tego, jak ktoś uzależnił. Dlatego, że do...
Krystian!
Ale ty dostałeś trylionowego peta od prosa, wie?
Krystian! Przestań, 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 jeszcze raz przestań. Ty się uzależniłeś, wiesz?
Nie.
Bo zawsze, zawsze, no ja nawet nie mogę dwa razy pograć w tą grę.
Nie o to chodzi, bo ty... Co?
Drugi raz ją dopiero gram. A zresztą mam tu gdzieś, mogę być uzależniony.
Bo dostałeś trylionowego peta i się...
Wiesz, zawsze ktoś jest od kogoś uzależniony, a ty nigdy. Ty zawsze jesteś święty.
A kto zawsze, kiedy dostanie dobrego peta, to od razu jest taki, że w to ciągle gra, bo jest dobry.
No. Dobra, mam, no ja uznam, że ja po prostu tego nie słucham. O.
A zresztą cię wyciszam.
Co tam?
Wyciszyłem go.
Ha, ha, ha.
Kłótliwego. Wyciszyłem kłótliwego. To jak coś, widzowie, bo on dostał trylionowego peta i teraz to ciągle w gra.
Na przykład chyba.
Odkąd dostał trylionowego. A ja na przykład sam wbiłem na takiego peta 220 milionów. Ej, chyba można mnie już zabić. Ja już nie umiem przejść dalej.
Dobra. A gdzie ty? A tam jesteś.
Roznoszę dźwięki, żebyś wiedział.
No wiem. No.
Myszkiem w ryj.
Jesteś na dole?
Tak, na samym dole przy drzwiach.
No wiem, gdzie ty jesteś. Muszę jechać. Ja też pamiętam go. Zabijemy Krystianko. Krzycz. O! Kolejka. Co to za kolejka?